Siemanko, siemanko, Michał z tej strony Money Makes Money. Chciałbym tym wideo rozpocząć nową serię na temat gier na blockchain. Intro! Więc jak na pewno już słyszeliście o grach typu na przykład Axie Infinity albo CryptoKitties, są to gry zbudowane na blockchainie. Jeśli chodzi o Axie Infinity, to jest gra, która generuje dzienny obrót dużo większy od naszego rodzimego G P W, także możecie sobie wyobrazić, jakie tam lecą obroty i naprawdę jakie ludzie potrafią zrobić tam siano na graniu w gry. Jest to bardzo popularna gra na Filipinach, gdzie ludzie po prostu się utrzymują na graniu w gry, na sprzedawaniu tych jajek, które można tam sfarmić sobie. My zaczniemy od gry Upland. Gra Upland to jest gra do flipowania nieruchomości, które znajdują się również na blockchainie. Na start dostajemy cztery tysiące pięćset tokenów U P X, które najlepiej jest wykorzystać od razu i kupić jak najtańsze nieruchomości. I tutaj przy każdym logowaniu otrzymujemy bonus. Jeśli logujemy się codziennie, to dostajemy tak zwany strike bonus. Ja go sobie tutaj teraz odbiorę. Dokładnie na ten moment mam pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt tych tokenów U P X, które mogę wykorzystać na kupienie ziemi w tej grze. Ta aplikacja działa w trybie desktopowym, tak samo jest ona dostępna na telefon, jednak potrzeba mieć dość dobry telefon, bo z tego co wiem, na niektórych telefonach nie działa zbyt płynnie. Przy rejestracji automatycznie jest tworzony portfel blockchain, więc nawet osobom, które nie są technicznie zaawansowane w tym kierunku, bardzo ułatwia to grę. Gra jest taką mieszanką Monopoly i powiedzmy Pokemonów na przykład. Płatności mają być spięte z PayPalem, więc będzie można doładowywać, jak i wypłacać z tej gry prosto na PayPal. Jeśli będziecie chcieli sobie zakupić jakieś tokeny i przyspieszyć grę, to korzystając z mojego linku, który znajdziecie w opisie, dostaniecie bonus w wysokości plus pięćdziesiąt procent tego, jakie zakupy tutaj wykonacie. Jednak na początek proponowałbym po prostu się logować i zbierać te darmowe tokeny, dlatego że jeśli zbieramy te darmowe tokeny, zamiast wpłacać swoje własne pieniądze, to później jeszcze, e, zostaną przyznane dodatkowe bonusy. Klikając tutaj na tą ikonę, możemy sobie sprawdzić, w jakich mniej więcej cenach są nieruchomości tutaj w, e, na tym obrazku. I tak jak widać, możemy tutaj sobie pozwolić na zakup jakiejś pierwszej nieruchomości w tej grze. Ten rejon akurat nazywa się Chicago.
lub Chicago, jak tam kto woli. I tutaj mamy jeden pasek, który, my, który możemy sobie wykupić. Możemy po prostu go kupić, ale tutaj musimy mieć wizę, albo możemy wystawić ofertę. Również potrzebna będzie nam wiza. Na ten moment mamy wizytora. Tutaj możemy odświeżyć naszą wizę, która będzie aktywna przez kolejne siedem dni. I tak jak tutaj możemy zobaczyć, ja nie mam jeszcze żadnych nieruchomości. Ok, więc co jest jedną z ważniejszych funkcji w tej grze, to jest nasz Explorer. To jest ta ikonka, która tutaj się pojawia. Możemy ją sobie zmienić, możemy włożyć inne tło, ale chodzi o to, że ona podróżuje właśnie po tym całym świecie i odkrywa tutaj różne nieruchomości. Więc ten jasny zielony kolor i ciemnozielony to są, to są miejsca, które są dostępne na sprzedaż. Z kolei te niebieskie lub ciemnoniebieskie to są miejsca, które już zostały sprzedane. Tak jak widać, ten nasz Explorer się tutaj powoli gdzieś porusza i możemy sobie sprawdzić niektóre z tych posiadłości. Tak jak widać tutaj, gdy klikniemy w tą posiadłość, to mamy kilka opcji. Mamy Buy, czyli możemy wystawić ofertę sprzedaży. Możemy również zobaczyć, jak ta posiadłość wygląda na Google Maps. To jest chyba to tutaj, ten garaż. Treasure, czyli to są skarby, ale skarbów nie będziemy mieć, jeśli nie wymintujemy tej posiadłości, bo na ten moment nikt tutaj nie mieszka, nikt jej jeszcze nie kupił, więc nie ma za to żadnych nagród. Jeśli klikniemy w More, no to tutaj możemy zobaczyć, ile możemy zarobić na tej posiadłości, jeśli będziemy ją po prostu trzymać. Myślę, że możemy ją sobie kupić. Nie jesteśmy robotami, oczywiście. You are the owner, czyli kupiliśmy tą posiadłość. Ta gra w ogóle działa na blockchainie E O S. I tak jak widać tutaj transakcja zaraz zostanie potwierdzona. Mamy certyfikat posiadłości, ownership. I możemy ją od razu sprzedać, możemy coś tutaj wybudować, możemy ją wysłać, a możemy ją wysłać do naszego Explorera. To dobrze, to tego nie musimy na razie robić. Jeśli chodzi o ten treasure, to póki co nie jest on aktywny. Możemy ją również jakoś nazwać. To by było na tyle. Sprawdźmy, co my tu możemy wybudować. Ok, póki co nie możemy budować jeszcze w tym mieście, ale mamy już naszą pierwszą posiadłość. Dostaliśmy sto tokenów w bonusie.
I tutaj jest jakiś inny explorer, który również szuka posiadłości na zakup. On ma akurat dwadzieścia jeden już, także jest chłopak bardziej pro niż ja. Ja dopiero zaczynam, także dopiero się tego uczę. Ale jeśli chcielibyście... O, i dostaliśmy kolejny bonus, pięknie. To są właśnie te bonusy, o których wspominałem wcześniej, że jeśli będziecie grać za darmo w tych pierwszych fazach tej gry, to będą dostępne bonusy, które będzie można zbierać. Jeśli zdecydujecie się na zakup od razu, to oczywiście przyspieszy wam to waszą grę, jednak ominie was kilka bonusów. Także zalecam na początek grać po prostu za darmo, zobaczyć, jak ta gra się rozwinie i może coś z tego wyjdzie. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej o tej grze, jak i o kilku innych, to mam specjalną kategorię na swoim Discordzie, głównie ją ogarnia Patryk Prażuch, do którego zapraszam również na profil facebookowy. Patryk ogarnia gry na blockchainie i również zajmuje się moim kanałem na Discordzie, jeśli chodzi właśnie o tą kategorię gry. Mamy tam już pięć różnych gier, także serdecznie zapraszam. Linki do Discorda są w moim darmowym e-booku. Link do darmowego e-booku oczywiście będzie w opisie, tak samo jak do gry Upland. Także dzięki wielkie, to by było na tyle na ten moment. Czekajcie na kolejne gry, bo na pewno się pojawią. Zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję, siemanko, pozdrówki.
Money makes money, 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 money makes money.